Księżyc w Skorpionie. dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, o godzinie dziesiątej pięćdziesiąt pięć, księżyc przejdzie z powietrznego znaku wagi do wodnego znaku Skorpiona i pozostanie w nim do godziny szesnastej pięćdziesiąt osiem, trzydziestego czerwca. Energia wagi sprawiała, że skupialiśmy się na pięknie i dostrzeganiu wyjątkowości w sobie, w innych i we wszystkim wokół nas. Braliśmy z życia wszystko, co mogło nas uszczęśliwić. Na co dzień panowała względna harmonia, a my mieliśmy umiejętność obiektywnej oceny sytuacji. Teraz nadchodzi zmiana, a wraz z nią energia księżyca w Skorpionie, czyli królować będą emocje, ponieważ Skorpion to znak wodny. Skorpion oraz jego władca Pluton to symbole śmierci i odrodzenia, więc wahania nastroju będą miały miejsce powszechnie. Spokój w jednej chwili może zmienić się w emocjonalną burzę nastrojów, nad którą ciężko będzie zapanować. Warto zatem być przygotowanym na takie scenariusze. Kiedy wzbierają w tobie burzliwe energie, wycisz się i skup na przykład na oddechu lub posłuchaj relaksacyjnej muzyki. Opanowanie to podstawa w tym czasie. Tendencja, by w tym czasie powiedzieć za dużo, będzie przeogromna. Uważaj zatem, by nie wywołać kłótni. Lęki i obawy będą domagały się przepracowania. Będą więc wypływać na powierzchnię, byś wreszcie je zauważył. Nie uciekaj, lecz zmierz się z nimi teraz, kiedy jest ku temu sprzyjający czas i nie odkładaj tego na później. Nawarstwione problemy będą trudniejsze do pokonania. Skorpion równa się transformacja i, i zwiastuje zmiany, więc jeśli miałeś w głowie dawno zaplanowaną zmianę pracy, to teraz jest na to odpowiedni moment. Nie czekaj, nie zastanawiaj się zbyt długo, lecz działaj. Niech nie skusi cię jednak wizja powrotu do tego, co już dobrze znasz. Pamiętaj, że nie wchodzi się dwa razy do tej samej rzeki, a podczas księżyca w Skorpionie jest to absolutnie zakazane, ponieważ skutki będą opłakane. Zamknij za sobą przeszłość i otwórz się z optymizmem na przyszłość. Z księżycem w Skorpionie każda zmiana ma dużą wagę. Wróżbita Łukasz Wencka.